Dobry wieczór, witam Państwa. W zeszłym roku weszła w życie tak zwana ustawa śmieciowa. Ustawa, która wprowadza obowiązek od lipca 2013 roku opodatkowania wszystkich mieszkańców tak zwanym podatkiem śmieciowym, ale jednocześnie zwalnia Was, Państwa, z konieczności podpisywania umów z firmami, które te śmieci odbierały do tej pory. Niestety ustawa zobowiązuje gminę do wyboru jednego z trzech wariantów opodatkowania mieszkańców. Jednym z wariantów jest to podatek, że tak powiedziałbym, od głowy poszczególnej zameldowanej, zamieszkującej osoby. Drugi wariant, wykluczający niestety pierwszy, jest to wariant od powierzchni mieszkania i trzeci od ilości zużytej wody. Wydaje się, że ten trzeci od ilości zużytej wody byłby najbardziej uczciwym wariantem, ponieważ badania wskazują, iż ilość odprowadzanych śmieci jest proporcjonalna do ilości zużywanej wody. Jednakże niestety nie wszystkie gospodarstwa domowe w naszym mieście są wyposażone w sieć wodociągową i mają liczniki. Dlatego też Rada Miasta będzie rozpatrywała jeden z najbardziej prawdopodobnych wariantów, czyli podatek mierzony od powierzchni mieszkań. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, jeszcze razem z decyzjami podatkowymi dostaną Państwo do skrzynek informacje właśnie o tych podjętych uchwałach przez Radę Miasta oraz druki deklaracji, które trzeba wypełnić. Także bardzo Was serdecznie proszę o wypełnienie tych deklaracji i terminowe przesłanie do nas. One są podstawą do naliczania później podatku. Mamy nadzieję, że ten system, chociaż rusza w całej Polsce mniej więcej w tym samym czasie, choć jeszcze jest niedopracowany i niesprawdzony, ruszy jak najsprawniej, powodując najmniej zamieszania dla państwa, dla nas. Czy będzie taniej, czy będzie drożej? Trudno powiedzieć. Wydaje się, że powinno być dla większości mieszkańców taniej, natomiast niewykluczone, że zdarzą się takie przypadki, gdzie będzie sytuacja nieco mniej korzystna. No jeżeli na przykład mieszkają w tej chwili dwie osoby w dużym domu, może się okazać, że ten nowy system będzie dla nich trochę mniej korzystny, ale będzie za to bardziej korzystny, gdy tych osób jest na przykład więcej na mniejszej powierzchni. Pozdrawiam serdecznie, życzę dużo cierpliwości, wytrwałości, optymizmu i miłego wieczoru.